Dobry. No dali to już się chyba nie dało mieszkać. <laughs> Oj, o czymku to bym bardzo wątpił w to, czy ja jadę dobrze. Proszę?
Paletę już mogę wziąć?
Tą paletę to niech pan mi odstawi, bo to, to nie jest do pana paleta, tylko po prostu...
Dobra, to ją na razie dam.
No, no czy tam na, na ziemię gdziekolwiek.
Arbos. Ciągnik z siedmioletnią gwarancją i profesjonalnym serwisem w całej Polsce.
A co zabieramy?
Przystawkę.
Taką samą czy inną?
Szóstkę.
Aha, a ta jest osiem.
Ale to.
A, za mało?
Za mało.
Dzisiaj zawiozłem dwunastkę. Boże, to nie jest rozkładane, nie? Tylko w całości.
No tak. A to sztywna jest, no.
Koło śmiecia. Ale to jest przesada, nie? dwanaście to...
Na duże pola?
Nie wiem.
Nie, to nie.
<laughs> Kurwa na modzioby. I chuj. Te dzioby będę musiał odkręcać, bo nie włożę tego.
Te boczne? Czy które to? Te zewnętrzne?
Cztery sztuki.
Ale na pewno one nie wejdą? A, a, tą, a tą paletę jakby pan sobie postawił gdzieś z tyłu?
Też nie wejdzie. Nie ma szans. Paletę mogę z tyłu postawić, nie ma problemu, ale nie wejdzie. Dobra. A, ludzie. Kto to wyciągnie? Nie ma szans. Czy to musi padać?
Wysoko sięgaj, solidnie buduj, przekraczaj granice możliwości. Ładowarki teleskopowe Faresin. Niezawodny partner w każdym projekcie budowlanym, rolnym i przemysłowym.
Czy pan może mi pożyczyć imbusa?
Już idę.
Dziesiątka, dwunastka, nie mam pojęcia. Muszę to tam poodkręcać, no nie da rady inaczej.
Aha.
Które to jest teraz? Bo patrzę na to i nie widzę. Hmm, hmm, hmm.
No to znaczy, ale co?
Nie no, muszę te dzioby cztery tam odkręcić.
No tak, no to to, no to tam widać, które, nie?
Tak, tak.
To idę.
Tylko patrzę, <laughs> czy, jaki to ten imbus.
To ja przyniosę komplet, nie?
Dobra. dziewiętnaście czy siedemnaście?
Hmm, widzi pan. <clears throat> Tymi busami to za bardzo nawet nie trzeba by było odkręcać, bo można było odkręcić to i tamte dwie śruby, nie?
No. No, o tym myślę. Aha.
A to tam imbusa nie ma chyba. Czy jest?
Jest.
Jest imbus?
Z drugiej strony jest imbus.
A, no to dobra. To jeszcze kompinerki wezmę, co? Żeby to podkręcać. To szczękle. I wtedy to będzie jakiś sens tam miało. Imbusy tutaj są. Jakby co?
Okej.
Jedę po te. Kompinelki to podkręcam te.
Ale tu liczyłem, patrzyłem na tę nawigację, mówię, tu ale będzie zagmatwane to wszystko. Tu nawet żadnego zakazu prawie nie ma.
No jest tutaj za mostem, ale nie dotyczy rolnictwa.
Gdzie za mostem?
No tutaj jest zaraz za siódemką, jak pan zjechał z siódemką.
osiem ton, nacisk na oś. To bez problemu.
No w sumie tak, no w sumie tak. To był chyba dysk kiedyś na pewno.
Jakoś tak to musi być. Idę tu, żeby nie padało, bo z tego wapna nie zostanie nic.
Tak jest.
To jest pana instrukcja i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Dobra, dobra, dobra.
To jest dla pana.
O, super. Dobra.
Przyda się.
Przyda się.
Śrubki są drogie.
Drogie.
Pisak mój. Żegnam i dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ogarnę się i wyjeżdżam, dobra?
Dobra, spokojnie.